Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać zakupy, które zrobiłam w Biedronce. E, także za chwilkę przekonacie się, e, na co dzisiaj się skusiłam. I tak, pierwszą rzeczą, która wylądowała u mnie w koszyku, to były banany. One generalnie miały być w cenie dwóch pięćdziesięciu, ale potem zobaczyłam, że były naliczone za pięć złotych, już się nie cofałam, żeby wyjaśniać sprawę, bo to za te banany, te cztery banany zapłaciłam chyba trzy sześćdziesiąt, więc czy nawet poniżej, chyba trzy dwadzieścia, coś trzy dwadzieścia, trzy osiemdziesiąt, coś takiego. Dobra, kolejną rzeczą są to dwa serki wiejskie. Ja wybrałam te z Krasnystawu, dlatego że bardzo mi smakują i w składzie też nie mają nic takiego, co powiedzmy by mnie zniechęcało. Czekajcie, niech się trochę wyostrzy. I tutaj mamy serek twarogowy ziarnisty z mleka, śmietanka z mleka i sól. Także naturalny serek, bo czasami do serków wiejskich potrafią dodać na przykład mleko w proszku, czego bardzo nie lubię. I serek wiejski z Krasnystawu kosztował złoty dziewięćdziesiąt pięć za sztukę. Kolejną rzeczą jest to serek grani, który wiecie, że bardzo lubię, czy na kanapki, czy wymieszać z orzechami. I tutaj mamy twarożek ze śmietanką. On też ma bardzo fajny skład, bo ma, czekajcie, ziarna twarogowe, śmietankę i sól. I on był w cenie złoty siedemdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą to jest mleko. Ja wybieram teraz ostatnio najczęściej i w sumie tylko bez laktozy. Tomek pije zwykłe, więc on wziął sobie zwykłe, ja wzięłam sobie bez laktozy półtora procent. Jest jeszcze dostępne bez laktozy trzy przecinek dwa procent, ale dla mnie wystarczające jest naprawdę te półtora procent i ono kosztowało dwa dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo je lubię podgrzane, jest naprawdę dużo słodsze niż to zwykłe mleko. Tutaj kupiłam taką kaszkę delikata śmietankowa. Ona kosztowała coś koło dwóch złotych. W składzie co prawda ma cukier, ale jest na samym końcu i tutaj mamy mleko pełne, śmietankę, kaszkę manną z pszenicy i na końcu cukier, więc stwierdziłam, że jeżeli um, będę miała ochotę na coś słodkiego, to po prostu zjem sobie właśnie taką kaszkę. Ja kiedyś tą kaszkę bardzo często jadłam, bardzo mi smakowała i naprawdę jest przepyszna, musicie ją spróbować. Jest jeszcze w wersji z dżemem jakimś truskawkowym chyba z tego co kojarzę, ale mi smakuje ta sama kaszka bez żadnych dżemów. Dobra, kolejną rzeczą są trzy, trzy słodkie ziemniaki, tak zwane bataty, i one również teraz w promocji w Biedronce były po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja wzięłam trzy, żeby zrobić sobie któregoś dnia frytki z piekarnika. Także tak.
Dobra, kolejną rzeczą to jest chleb. Tutaj wybrałam żytni sto procent pełnoziarnisty z dodatkiem amarantusa i komosy ryżowej. On był w cenie coś koło trzech złotych, tu mamy trzysta gram. Skład ma bardzo, bardzo fajny, żyto krojone, woda, zakwas żytni, mąka żytnia razowa, nasiona słonecznika, siemię lniane, płatki owsiane, amarantus, komosa ryżowa, płatki ziemniaczane i sól. Także tyle. Fajny skład, ja lubię ten chlebek, on jest krojony na takie mniej, mniej, a nie, ten jest akurat w całych, ale jest jeszcze taki chlebek, że jest jeszcze przedzielony tak na pół, bo są różne ogólnie odmiany. Tu akurat widzę, że jest złączony, myślałam, że on jest jeszcze na pół przedzielony, ale to nic, bo to wiecie, nożem przeciachać to jest dosłownie chwila. Wzięłam sobie również tutaj dwa opakowania humusa, dlatego że jak wzięło się dwa opakowania, to um, było taniej i wtedy wychodziło za jeden dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja humus bardzo lubię, ale powiem Wam szczerze, że humus klasyczny chyba najbardziej. Tu jest produkt odpowiedni dla wegan, ale powiem Wam, że mm, wersja paprykowa jest dużo, dużo gorsza, jeżeli chodzi o skład, dlatego że porównywałam sobie składy. Tu może najpierw Wam pokażę. Tu mamy tak, ciecierzycę gotowaną pięćdziesiąt procent, woda, olej rzepakowy, pasta sezamowa, tahini, ocet spirytusowy, sól, czosnek suszony, kmin rzymski, regulator kwasowości, kwas cytrynowy. Natomiast w wersji paprykowej to był dodany jeszcze cukier, jeszcze jakieś tam stabilizatory, więc powiem Wam szczerze, że zdecydowałam się na klasyczny, a zastanawiałam się, czy wziąć na przykład jeden taki, jeden ten paprykowy, ale naprawdę ten paprykowy miał dużo, dużo gorszy skład, więc stwierdziłam, że nie, dobra, niech będzie ten, przynajmniej składowo lepiej wypada. Wzięłam sobie również mozzarellę, dlatego że też była w promocji, jak wzięło się dwie sztuki, to wychodziło za sztukę złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalna cena to jest dwa czterdzieści dziewięć bodajże, czyli złotówkę na dwóch się zaoszczędza, więc stwierdziłam, że do kanapki czemu nie, na pewno u mnie pójdzie i jest to mozzarella Sottile Gusto. Ja często brałam, smakuje mi ta mozzarella, jest bardzo smaczna. W składzie też y, ma mleko, sól i regulator kwasowości, zalewa woda, sól, także powiedzmy takie typowo dla mozzarelli skład. Nie ma nic takiego, co powiedzmy by mnie zaniepokoiło. I tutaj jeszcze dodatkowo ostatnie dwie rzeczy to są, wow, to są dwie zupy mrożone. Ja Wam mega, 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 mega Wam polecam zupy właśnie z Biedronki, takie mrożowe, mrożone. Ja wybrałam zupę kalafiorową z koperkiem i zupę jarzynową. Jak widzicie, gotowe w piętnaście minut. Jeżeli chodzi o składy, są naprawdę super. Przykładowo Wam pokażę na jednej.
I tutaj mamy kalafior pięćdziesiąt procent, warzywa w zmiennych proporcjach czterdzieści siedem procent, ziemniaki, marchew, pietruszka, por, seler i koperek trzy procent. Tyle. Tu są praktycznie same mrożone rzeczy. Dodajemy jakieś przyprawy, zioła i mamy naprawdę bardzo smaczną zupę. Tym bardziej, że tutaj mamy gramów siedemset, siedemset pięćdziesiąt gramów i za taką zupkę płacimy trzy sześćdziesiąt. Także naprawdę myślę, że to jest fajna opcja na obiad, kiedy nie mamy pomysłu, a mamy dni takie jak na przykład dzisiaj, czyli dosyć zimne, dosyć deszczowe i takie, gdzie powiedzmy mamy ochotę coś takiego właśnie ciepłego się napić, zjeść, to myślę, że to jest naprawdę super opcja. Ja, jak widzicie, wzięłam sobie aż dwie, także naprawdę są smaczne i naprawdę polecam i są naprawdę w dobrej cenie. Dobra, także moi kochani, tak się dzisiaj deklarują moje zakupy, które zrobiłam w Biedronce. Dajcie znać, czy którejś z tych rzeczy Wy też często kupujecie. Ja ostatnio jestem mega fanem mleka bez laktozy. Nie dlatego, że mam jakieś uczulenie na laktozę, ale dlatego, że uważam, że to mleko jest dużo słodsze i mm, ba- bardziej słodkie i po prostu mi bardziej smakuje niż to zwykłe mleko, powiem Wam szczerze, w smaku. Dobra, to ja to się zabieram za chowanie tych rzeczy. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki szybki haul zakupowy, spożywczy z Biedronki Wam się spodobał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was cieplutko, ściskam, całuję. Pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!